Cześć, witajcie serdecznie po raz kolejny na moim kanale. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, ile będziemy mogli przejechać na Raptorze R3 z jednym silnikiem o mocy w piku do 1 kW. Także jeżeli jesteście zainteresowani realnym zasięgiem tej hulajnogi, to zapraszam serdecznie do oglądania, aczkolwiek nie będzie to taki typowy test, ponieważ będę starał się rozwijać możliwie maksymalne prędkości tą hulajnogą, także nie będziemy jechali w granicach 15, 20, 25 km, tylko tyle, ile fabryka dała, czyli maksymalnie tyle, co pozwoli ta hulajnoga, czyli 45 km na godzinę. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Bateria jest naładowana w 100%. Odpalam właśnie hulajnogę i lecimy z testem. Dobra, słuchajcie, mamy przejechane 10 km. Generalnie jest bardzo zimno. Już sprawdzam na zegarku. Średnia szybkość 32,3, ale jechałem cały czas 45 na godzinę, ale wiadomo, że trzeba gdzieś tam zwolnić, gdzieś przejechać przez jakiś przejazd i tak dalej. Przejechaliśmy równe 10 km z 5 kresek baterii. Spadła nam na razie jedna kreska. Oczywiście jesteśmy poza miastem, na nieuczęszczanej drodze, także nikomu tutaj nie zawadzamy. Jedna kreska spadła, 10 km za nami, lecimy dalej. No i mamy, słuchajcie, przejechane 20 km. Kolejna kreska baterii spadła. Mam nadzieję, że to będzie widać. No jak widzicie na ekranie, 20 km przejechane, maksymalna prędkość 45 km na godzinę, stan licznika 46 km. Dobra, lecimy dalej. Jeżeli tak będzie spadać cały czas, jedna kreska co 10 km, no to powiem Wam, że byłoby całkiem nieźle, nie? Na jednej baterii przy 45 km na godzinę przejechać 50 km to byłoby coś pięknego, no ale na opakowaniu jest napisane, że 55 km można przejechać maksymalnie tą hulajnogą, więc podejrzewam, że od połowy baterii będzie jednak ta jakość, będzie ta kondycja baterii spadać troszeczkę w szybszym tempie. Dobra, nie przedłużając, lecimy oczywiście dalej. Dobra, słuchajcie, na razie kończymy. Przejechane mam dokładnie 30 km. Już Wam to pokazuję. Będzie widać, czy będzie... O, macie. Mamy 30 km przejechane, 56 km od nowości. No i pokazuje 3 kreski jeszcze z 5. Szczerze? Nie wiem, jak to jest możliwe. Jadąc cały czas 45 na godzinę, wiadomo, hamując gdzieś tam przy jakichś tam zakrętach i tak dalej, czy na przykład przy przejściu dla pieszych, ale powiem Wam szczerze, że dla mnie jest to wynik no aż niemożliwy. Podejrzewam, że później Ta bateria troszeczkę spadnie. Za chwilę pokażą się dwie kreski, jedna i już będzie końcówka tej baterii. No ale na chwilę obecną mamy 30 km przejechane. To jeżeli na pudełku bodajże jest napisane 55 km, no to wątpię, że producent podaje, że 55 km przejedziemy z prędkością maksymalną, czyli 45 na godzinę. No i trzeba tutaj dodać to, że ja ważę 84 kg, a zazwyczaj producenci podają maksymalny dystans, wiecie, z osobą 50-kilową na pokładzie, no i z prędkościami takimi 15-20 km na godzinę. Także no jestem naprawdę w szoku. No i zobaczymy, co będzie dalej. Będziemy jechać do samego wyczerpania się baterii, także lecimy z materiałem dalej. No i słuchajcie, przejechaliśmy 40 km równiutkie. Już przerzucam się na drugą kamerę. Będzie coś widać? Będzie. Musiałem podjechać na chwilę do domu, wziąć drugi telefon, dlatego mamy tutaj 10 km. Bateria dalej dwie kreski, 66, jak widzicie tutaj stan od nowości. I teraz właśnie nie wiem, co robić. Czy jechać dalej? Bo nie chciałbym, żeby mi bateria padła jakieś 5 czy tam 6 km od domu i żeby z tą hulajnogą ważącą prawie 30 kg drałować do domu na pieszo. No nie wiem. Chyba jadę. Zobaczymy, co będzie. Jak na razie spisuje się fajnie. Mówię, przy 45 na godzinę, 40 km, podejrzewam, że około 50 możemy zrobić. Pytanie tylko, jak z tą ostatnią kreską? Czy ta ostatnia kreska starczy na, nie wiem, kilometr 2,5, czy ona będzie migać, czy nie będzie migać, nie wiem. Nigdy nie rozładowałem tej hulajnogi tak na maksa, do zera. Także no mam pewne obawy co do tego, kiedy ona mi się zatrzyma, jak daleko będę. Zobaczymy. Jadę dalej, zobaczymy, co będzie, widzimy się za chwilę. Jestem pod domem, przejechane 50 km. Nie wiem, jak to jest możliwe. Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz się spotykam z takim sprzętem, z taką hulajnogą i tak naprawdę z takim zasięgiem przy takiej mocy. Jedyne co, po 40 km zauważyłem, że ona zaczyna tracić moc. Czyli owszem, jak jest jakaś tam prosta droga, czy może lekki spadek terenu, to spokojnie ona jedzie 45 na godzinę, ale jak jeździłem po tych samych trasach w jedną i w drugą stronę wcześniej, bez problemu cały czas licznik zamykał non-stop 45 km na godzinę, a teraz już przy 50 km, jakie zrobiłem, potrafiła oscylować w granicach 40-39 km na godzinę.
No i mamy przejechane 20 km i 76 km przejechane od nowości. Teraz już powiem Wam szczerze, że będę jeździł sobie chyba tylko i wyłącznie wokół komina, bo już naprawdę nie jestem pewny, kiedy ona się wyładuje, ale nie wiem. Nie wiem, co tak naprawdę co sądzić. Zobaczymy na sam koniec, co ona potrafi, ale już nawet na ten moment 50 km to jest po prostu rewelacyjny wynik i jeszcze się z taką hulajnogą nie spotkałem. Także jeżeli ktoś szuka fajnej hulajnogi, to już nawet przed końcem tego materiału mogę ją naprawdę polecić, bo jestem naprawdę w szoku. No i powiem Wam, że to są już ostatnie podrygi. Zobaczcie sobie, prędkość maksymalna oscyluje jakieś 12-13 km na godzinę i tak się toczymy cały czas. Pragnę poinformować też, że to miganie wyświetlacza jest tylko i wyłącznie przy nagrywaniu wideo. Normalnie jak patrzymy na ekran, to miganie nie występuje. No jak widzicie, cały czas się toczymy, 13 na godzinę. Dobra, ja sobie jadę cały czas powolutku tą hulajnogą, aż mi po prostu zatrzyma się do zera i zrobimy sobie jakieś podsumowanie, aczkolwiek na obecną chwilę już mamy przejechane 56 km. No i słuchajcie, hulajnoga się wyładowała do totalnego zera. No praktycznie, bo zobaczyłem na aplikacji, że zostało 2% baterii, aczkolwiek wiadomo, sterownik nie pozwoli baterii się wyładować do samego zera. Przejechaliśmy równo 58 km, jadąc cały czas na maksymalnej możliwej prędkości, aczkolwiek od 50 km w górę już później ta jakość jazdy no nie była, że tak powiem, komfortowa, ponieważ średnio tak co kilometr ta prędkość średnia spadała z 45 na 40, potem 35, 30, 25, 20, 15, a na samym końcu już oscylowała w takich prędkościach między 10 a 15 km na godzinę, czasami 18, jeżeli był jakiś spadek terenu, tak? Ale jeżeli mieliśmy na przykład troszeczkę jakieś wzniesienie pod górkę, no to były to prędkości rzędu 10-11 km na godzinę. No i nie ukrywam, że nie jest to jakaś prędkość komfortowa, zwłaszcza jeżeli się jechało 45 km na godzinę cały czas tą hulajnogą. Według mnie jazda 15-20 km jest to troszeczkę męczarnią. Przejechaliśmy ogólnie 58 km, także wynik rewelacyjny, aczkolwiek wolałbym, aby hulajnoga miała moc do samego końca i nawet żeby się wyładowała przy tych 45 czy 50 km. Według mnie jazda byłaby na pewno przyjemniejsza. No i po prostu człowiek by wiedział, że można zrobić dystans maksymalnie 45-50 km. Aczkolwiek patrząc w drugą stronę, jadąc sobie cały czas prędkościami 20-25 km na godzinę, oscyluje, że spokojnie jakieś 65, a nawet 70 km można zrobić tą hulajnogą. Także wynik jest rewelacyjny, ja Wam ten sprzęt polecam.
Jeszcze nie spotkałem się z taką hulajnogą, z takim przebiegiem, z taką możliwością przejechania tak odległej trasy. No i co? Zapraszam do kolejnych materiałów. Oczywiście przetestuję dla Was również Ruptora w wersji R6. Trzymajcie się, wszystkiego najlepszego. Hej!